To chyba nasza ostatnia wyprawa z cytrynką.
No chyba tak. Ale pamiętasz te wszystkie ładne chwile, co z nią mieliśmy.
Flashback.
Pamiętam, pamiętam.
Ale chyba to dzisiejszy nie jest jeszcze koniec.
Nie, to na pewno nie jest jeszcze dzisiaj koniec. Ty sam wiesz najlepiej, co będzie za chwilę.
Bo dzisiaj co mamy? Tu mamy kurwa eliminację kurwa cytryny! O wow, moje kostki. Dzisiejszy odcinek będzie podzielony na kilka eliminacji cytryny. Pierwsza eliminacja już będzie przed wami. Czyli to, co Seba trzyma, to są rzymskie ognie. Czyli będziemy mieć podjazd przez ja i Seba na zmianę. Będziemy jechać po prostej i jeden z nas będzie strzelał w cytrynę. I zobaczymy, czy przetrwa. To mamy pierwszą próbę. Pierwsze co, odpalimy małe ogniwa. Potem wleci bazuka. Ona jest po prostu jeszcze tam ma wybuch na końcu. Nie wiem, jak to do końca ten, ale zobaczymy. Na razie będą dwa i będę po prostu gasił Sebę. I zobaczymy, czy przetrwa. Dobra, powiem mu, żeby startował i lecimy z tematem. Bo zapalniczka nie chce. Chwilę. No halo? No.
Ja będę napierdalał bączki tam, gdzie wcześniej.
Okej, no dobra, dobra. Dobra, dobra.
Szyby zamknij tylko.
Szyby zamknij.
Oczywiście BHP jest zachowane w należytym porządku.
No.
No to jak tutaj będzie, to będzie widać. Kamera.
Okej. Dobra. I czekaj. I teraz będziemy startować. Kurwa, nie chcę się podpalić. Dalej, bo mi ucieknie. I chuj. Nie wypał! Kurwa. Chuj, nie bijemy, kurwa. Zaraz kurwa jebnie!
No, no.
Chyba mamy koniec. Cytrynka przetrwała. To ciąg. Rozpierdol. To fajerwerkami jebało w chuj. A czułeś coś po aucie?
Chuj, cały czas mi coś nakurwiało.
A to kurwa rozprysk był w chuj.
A to były te małe?
Nie, to była wielka. <laughs> Bo małe nie chciałem odpalić.
A ja mówię, co mi tak napierdala. Ja widziałem te małe, jak zaczęliśmy tam pierwszy raz.
No. No.
Ja mówię tak na luzie, nie? Ale tak po chwili mówię, kurwa, chyba wziął tą bazukę. <laughs>
Dobra, to teraz jedziemy, to ja pojadę i ty mi oddaj, no.
Ale tak mi nakurwiało.
No, oddaj też bazuką i chuj. Niech będą emocje.
Tak zrobię. Tak zrobię.
I lecimy dalej.
Nie wybuchło. Ej, nie. O! Chyba już.
Chyba wszystko.
Ale mi wyjebałeś.
No.
Ale mi wykurwiłeś chuj.
Trzy nie wybuchły.
O!
Chyba do wody poleciały.
No. <laughs> Ale kurwa mi w szybę napierdałeś. Ja się starałem, że sobie szybę nie dawać.
Ale ja nie...
A ja tylko słyszałem, leci obok mnie, nie, bo ja akurat zawróciłem i w szybę. Dlatego się bałem, że mi rozkurwi szybę, ale chodźcie ten. Chyba nic nie ma.
Nie ta szyba chyba.
No, chyba druga szyba.
Ale ogólnie celowałem poniżej.
No, <laughs> ci się odgięło. Nie, tu. O, tu dostało.
<laughs> Ale widać pancerne szyby Citroena.
Tak, kurwa, nie dość, że pancerny na drodze, to jeszcze pancerny
Ja pierdolę.
kuloodporny. Dobra, to co?
Oj.
Oj, oj, oj.
<laughs> Chyba cytryna się poddała, moi drodzy.
O nie, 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 nie.
<laughs>
Nie!
Moi drodzy, chyba cytryna padła.
Paliwo się skończyło chyba.
Poczekaj.
Kurwa. No chyba się skończyło. Ja to chodzi? Nie.
Wiatrak chodzi chyba.
Musimy po paliwo jechać.
Moi drodzy, mamy problem. Cytryna się chyba jednak nie poddała.
No ale do 100 stopni ją podgrzało.
Zabrakło jej tylko paliwa.
<coughs> Gorąca atmosfera, gorące chłopaki.
Gorąca atmosfera.
No tu trochę leci, ale to chłodnica, od chłodnicy leci. Więc to trochę się zagrzało, trochę wody dotknęło, więc to nie ma problemu. Ale no co no. No co, ostateczna jeszcze może wykorzystamy, że mamy nadmiar fajerwerek. Masz zapalniczkę? Dwie sobie zostawimy. To tak uroczyście, żeby zakończyć tą próbę eliminacji, że cytryna przeszła. No niestety zgasiła się, ale no nic z tym nie możemy zrobić, to chociaż sobie w nią postrzelamy.
Stoi idealnie.
Co ty odkręcasz?
No to tylko.
Aha. Okej, to się odkręca?
Jak widzicie, nawet się ustawiła do strzału, więc nic, tylko strzelać.
Tak jest! Uroczyście zakończamy tą próbę. I ja.
Paliwko zatankowane i lecim dalej.
Odpalił, więc jedziemy na pyk, więc jedziemy na następną miejscówkę. Dobra. Nara.
Ta.
Dobra. Następną eliminację co mamy, to zrobimy próbę driftu. Jak tutaj się rozpędzimy gdzieś tutaj za tobą kamerzysta. Tu gdzieś się rozpędzimy i tu mamy taką ala beczkę i wokół tego, żeby przejechać jak najczystszym driftem i dwa kółeczka, Seba pierwszy będzie i tyle.
Jedno do dwóch kółeczek.
I oglądajcie.
A ja pierwszy.
No dobra, to ja mogę pierwszy.
Myślałem, że ty wprawiony to pójdziesz.
No to ja mogę pierwszy. Ja mogę pierwszy.
Ja chętnie pooglądam.
No. To możecie tutaj stać.
No, także wyszło mu w miarę dobrze.
What? Bro, what are you talking about, man?
Dokładnie tak wygląda drift. Lepiej już przejdźmy do Seby.
No jakaś prędkość była, nie? A nie jak pizdeczki, kurwa, 30 km na godzinę, nie? <laughs> Zamknij sobie. Okej, lecimy z drugą próbą. Coś z tego wykminimy, no, żeby ją najbardziej utuczyć. Okej. Zobaczymy, co nam Sebastian pokaże. Leci. Jojo. No. Ej. Tak się właśnie jeździ w kółko, po prostu w kółko. Mówię, tak po prostu się jeździ w kółko. No dobra, co? Więcej już nie chcemy, bo już cytryna nie dopomaga, więc będzie tylko teraz zakończenie. I zaraz zobaczycie, jak zakończymy cytrynkę, że po prostu do trzciny i tyle. Dobra, kończymy to wszystko. To wszystko jest dla was. Cytrynka, jak dobrze zdrowa jest. Tak jest, na wesoło, bo tak trzeba. Woo! Yeah! Jedziemy! <laughs> Czekaj, nagrywaj! Tak jest! Chodź! Zakończony temat cytryny i już będą inne projekty. No cytrynka już się pewnie nie pojawi, może w innej postaci, ale no to wszystko.
Nie będziemy za dużo zapowiadać, może będzie miała inną postać.
Tak. Tak, może będzie mieć inną postać, ale to dla was wszystko. Myślę, że cytrynka się podobała, więc będą inne projekty, na pewno też fajne. I to wszystko. Łapkujcie, subujcie. Pozdro dla was.
Łapcie jeszcze chmurę na sam koniec.
Tak, chmurka leci w siną dal, tak samo jak to auto.
Tak jak nasz projekt.
Dokładnie tak.
Także trzymajcie się i do następnego.
Ach, to już koniec pewnych tematów, a z tego miejsca jako lektor, a zarazem święty Mikołaj, mam nadzieję, że każdemu prezenty się podobały i my wracamy z nowym formatem 16 stycznia.